Cześć, witajcie w kolejnym filmie z serii nowej. Tak, dzisiaj gram sobie. Ojej, oj. No, kliknę Random Games. Na Hypixelu, o, Skywarsy mi się drało. No to. I don't know. Nie pamiętam, jak się nawet grało w Skywarsy, ale próbuję się wydostać. No, tak to fajnie ogólnie. Gdzie są ludzie? O, widzę ich tam, tam są, tam są. I tu jest jeden. To na tego polecimy pierwszego. No, nie jestem za dobry w Skywarsach, ale Random Games. W Random Games zawsze polecam grę. To jest zawsze coś fajnego. Próbuję się wydostać, bo na pewno się da. Tak jakby tak trochę później się to resetowało, to ja już bym dawno. Insane Mode, co? Ten ma Sharpnersa, dobra. Aha. Super. A więc stwierdziłem, że sobie coś zrobimy na moim świecie. Dobra, opatentujemy coś bardzo fajnego. Dobra, tylko musimy sobie wejść, wziąć to i zaczynamy robić farmę. To będzie farma obok farmy. Bo muszę zobaczyć, ile tu jest bloków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, dobra. To robię 13. No dobra, no i teraz. A, to zrobimy to dotąd. Tak, to jest dotąd, dotąd, no to. No właśnie, nie tak, to musi być ładne. Dobra, to sobie. Tak to będzie szybciej. Ogólnie polecam pobrać sobie jakieś shadery, bo po pierwsze, no niektóre shadery mogą nawet grę ułatwić, tak jak ten. Tutaj nie pokazuję na survivalu. Na survivalu na przykład nie musimy dbać o jedzenie kompletnie. Wszystko mamy, no regeneruje nam się automatycznie. Oj, to nie może być to.
No i tak, to jest fajne wszystko rzuca cień. Ogólnie tekstury niektórych rzeczy zmienili. Na przykład, nie wiem, miecze są takie minisowe. A co to? Wolf Armor. Czy? Dawno nie grałem w Minecrafta. Nie wiem, czy to było w prawdziwym, czy nie, ale... Dobra, postawię sobie świecę, żebym jej nie zapomniał. O. Sorry, panie villageru, że zabieram, ale... Dobra, w którą stronę? Po dwa rzędy, no dobra. No i my tak zrobimy sobie całą farmę. Oj, zapomniałem dać wody właśnie. Właśnie, właśnie. No i polecam ogólnie. No jest dużo apek do tego nawet. Do pobrania sobie takich shaderów. Nie wiem, czy na Bedrocka są, nie jestem aż taki, żebym sprawdzał, czy na Bedrocka są shadery, ale chyba nie wiem. Bo to nie będzie tak, że będę ciągle grał tylko na Javie, nie, ja też będę nagrywał z Bedrocka, znaczy no nagrywałem. Nie wiem, czy są dalej te filmy, już nie pamiętam. A więc, no jak coś będzie, znajdę jakieś shadery do Bedrocka, to spokojnie powiem o tym. No, farma już się prezentuje ładnie, tylko ten blok. A tu sobie postawię takie coś, albo nie. Coś lepszego postawię, o. No i to jest prawdziwe drzewo. Oj, ogólnie księżyc ładnie wygląda, taki krzywy. Chyba w prawdziwym życiu też jest krzywo. No, nieważne. Nie, no nie jest, nie jest, ale... No chcieli zrobić ładniej, no to zrobili ładniej. Ten księżyc nie idzie tak, jak... Niestety tylko tak i chyba tam zachodzi. Mniej więcej.
Oj, ogólnie. No, dużo rzeczy rzuca cienia w ogóle, co to tam jasno tak jest? Od słońca? Tam tak. A nieważne. Robimy farmlanda. <laughs> Tak. Co będziemy sadzić na tej farmie? Bo to też jest takie ważne. Dobra. Metur? Co to znaczy? A, do wycięcia już chyba. Coś takiego, nie wiem. To z drzewkiem będzie siankowe. Siano tutaj będzie. No tu też damy drzewo ogólnie. Tak będę. No, to nie jest kawałek drzewa. Tak będę robił na każdym. Tu też damy siano może. No, ogólnie tutaj mamy nawet pokazane też, jak to szybko rośnie. A dlaczego to się nie nawodniło? Przepraszam bardzo. Może jakiś bug gry, ale to musi się nawodnić. Halo? Panie. To coś? O. No nie wiem, tutaj nawet zrobię dodatkowe miejsce na wodę. Przy tym, no nie wiem, co się stało, no czasami tak jest. Przecież to gra to gra. Właśnie. Marchewka. Nieważne. Może, nie wiem, jakiś błąd gry. Albo obok drewna nie nawadnia się, ale nie sądzę. Nie no, po prostu błąd gry, no i co na to poradzę. Dobra, co tu jeszcze rośnie oprócz potatoes? Jeszcze ziemniaczane ziemniaczki sobie posadzimy. A to już wszystko zaschło. Zaschło, zawodniło się. No i ogólnie tak się prezentuje nasza farma. Jest wielkości tej farmy. No, mniej więcej. Tylko że tutaj jeszcze jest takie odłączenie, a ja zamiast tego zrobiłem jeszcze jeden pasek, no i mamy po prostu większą farmę. O, i jeszcze jeden patent na farmę. Bierzecie sobie motyczkę, na gdzie motyczka?
U, jakiegoś challenge'a zrobiłem. Super, dostałem jakiś moss carpet i to, i a. I cat. <laughs> No, dostaje się, to jest fajne akurat tutaj. No i na przykład polecam to robić tak. Robicie sobie kilka nieskończonych źródełek. Wiecie, jak zrobicie z nieskończonego źródełka nieskończone źródełko, to macie łatwo na... Albo to jest cień. No to spada cień i to nie rośnie. Nie wiem, będzie dzień, to się okaże. O, i widzicie, cień się nawet rusza właśnie. A propos księżyca. No. A propos księżyca, księżyc jest tam. No i powiedzmy, zrobimy sobie... Oj, właśnie. Musimy. No, robicie sobie tak kilka nieskończonych źródełek. Na przykład. I ziup. I tak możecie zrobić sobie niezłą gospodarkę na swoim SMP, czy na no powiedzmy na jakimś swoim świecie, no i no takie duże farmy zawsze są spoczko. No i możecie sobie sadzić na przykład, nie wiem, zrobicie sobie tak odtąd dotąd ziemniaczki na przykład. No to będzie łatwo sobie wymyśleć. No takie farmy się robi najszybciej, nie musicie tego robić tak na przykład jak tutaj zrobiłem. Tutaj, żeby pokazać jak, o, zrobiło się. Jak można zrobić ładnie farmę, no ale o właśnie. I zobaczymy, jak nam wyrosło. Widzicie? Wszystko rośnie w tym samym tempie, no oprócz tego. Potatoes, czemu nie rośniecie? Może ten był posadzony szybciej albo ma jakieś predyspozycje. No i wszystko wam będzie ładnie rosnąć. Tutaj, no takie farmy jest najszybciej robić, bo... O. No właśnie, zjem sobie. Takie farmy, jak nie dokończyłem. Takie farmy jest najszybciej zrobić, tylko dlatego, że no nie musicie marnować sobie miejsca na takie rzeczy, tylko przy rzece czy gdzieś też polecam i z tej rzeki sobie robicie nieskończone źródełka. Ja tak raz zrobiłem. O. Potatoesy sobie mogą. Nieważne.
Odtąd dotąd. Trochę się zapomniałem i zacząłem. Tak się zagadałem, że o, zacząłem coraz więcej potatoesów sadzić. I tak możecie bardzo podkręcić swoją gospodarkę na serwerze. Robiąc takie rzeczy. O, i zapomniałem o najważniejszym. Oświetlenie. Czemu tego się... Co? Nie wiem. Może to jest za bardzo ruchome, żeby na tym postawić pochodnie. Oświetlenie, rzecz jedna z ważniejszych. Zawsze róbcie oświetlenie przy swojej farmie. Nie wiem, tak wymyśliłem. O. No jak robicie tą farmę pod ziemią, no to oświetlenie lepiej, żebyście zrobili. Chyba bardzo lubi marchewki moja postać i inne rzeczy. Tak jest po prostu najszybciej zrobić farmę. Możecie ją ładnie ozdobić i takie tam. Zawsze jest ładnie. Ogólnie teraz nie wiem, które to ziemniaki, a które to inne. Bo patrzcie, to jest marchewka. No. To jest ziemniak. Jak się tak popatrzy z bliska, to tego się nie odróżni. No, niestety tego się nie odróżni. Jak tam farma widzicie już na przykład to co szybko rośnie, no to teraz przestało rosnąć. Uuu, a dobra. Polecam robić taką zmieszaną farmę z najpotrzebniejszych rzeczy. Nie, no dobra, nie robię buraków, sorry, ale... Albo dobra, zrobimy buraczki. Tylko że mało ich dam, bo no, za bardzo mi by nie były potrzebne, jakbym sobie tak na survivalu zrobił, ale zawsze jest warto. Na przykład, no, ja tam sadzę co popadnie na survivalu, tylko żeby wyrosło. Buraczki. A, bo do tego jest ogólnie inna sadzonka, co to? A to jest ten badomen.
Dziwne. Dobra. By była sadzonka. Albo po prostu sobie poszukamy, czy tu ktoś ma beetrooty. Nie, tu marchewki. Co? Tu da się, żeby one sflaczały, tak to powiem, no bo jak inaczej to określić. Nie wiem, może tam są buraczki, bo mi się nie chce szukać. O. Mamy buraczki. No trochę za mało. Za mało miejsca przeznaczyłem na buraczki. Musi być więcej trochę. O. Farma, no i no, nawet takie inne rzeczy dodali, jak jakieś lampy. Co? Aha. U, a. No tu widzicie, trzeba jakieś dziwne rzeczy <laughs> zrobić. Ale nas to nie obchodzi. My sobie kota oswoimy. Chodź, Kicio, no chcesz? O. I proszę bardzo. Kotku, chodź za mną. Chodź za mną, kotku. No Kicia, co ty robisz? Co ty robisz, Kicia? O. Stój sobie, ja ci domek wybuduję. Oto twój domek. Zapomniałem o najważniejszej rzeczy. Niestety, Kicio, ale musisz być pod nadzorem. A więc cię zamuruję z każdej strony, żebyś mi nie uciekła. Oj, cię muszę jeszcze nazwać oczywiście, no to. Name tag. Anvil. U, jakiś challenge'a zrobiłem. Co dostałem? Co dostałem? Mhm, chyba płotki. No to. Ojej. Tak, no, nazwiemy cię Drapek. Ale z dużej, z dużej.
I proszę bardzo, będziesz się nazywać Drapek. I masz na imię Drapek. Bo nie wiem, czy koty skaczą w Minecrafcie. No sorry, że nie wiem, czy koty skaczą, czy nie, no w Minecrafcie, ale lepiej cię zostawię tak. No i to by było na tyle w tym filmie. Siemanko.